Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Trzeba było się przeprosić z konewkami, pomimo tego, że mam na ogrodzie kilkadziesiąt metrów, ponad sto metrów bieżących linii kroplującej, która po dwóch pełnych, przepracowanych sezonach odmówiła posłuszeństwa, przestała pracować. Przyczyna? Twarda woda, jaką używam do podlewania ogrodu z sieci wodociągowej. Te emitery, czyli kroplowniki, no mają jeden mankament. Bardzo nie lubią zanieczyszczeń w wodzie. Zanieczyszczeń stałych, jeżeli to jest woda no, z odzysku, czyli z deszczu. W beczkach, w których przetrzymujemy wodę, mogą się znaleźć jakieś zanieczyszczenia, źdźbła trawy, liście czy coś w tym stylu. W momencie, kiedy dostanie się tutaj do rury i trafi na taki emiter, no zapycha go, tak? Więc rada jest taka, żeby pomiędzy linią kroplującą, źródłem wody posiadać jakiś filtr, który wyłapie nam te zanieczyszczenia. Również jeżeli to jest woda z, z ziemi, czyli ze studni jakiejś kopanej, z jakiejś abisynki, pomiędzy pompą, linią kroplującą filtr jest wskazany, bo w takiej wodzie płynie czasami drobny piaseczek, jakiś ił, muł, no i też minerały, bo woda z ziemi zawiera minerały, głównie wapń, magnez, żelazo, mangan, tak jak woda z sieci wodociągowej. Nasza tutaj stargardzka kranówka ma twardość około czterysta do czterystu pięćdziesięciu miligramów na litr. To jest twardość ogólna, czyli suma wszystkich minerałów, które się znajdują w wodzie, czyli to klasyfikuje ją jako wodę twardą. Nie bardzo twardą, ale jako wodę twardą. Ta skala jest mniej więcej pomiędzy pięćdziesiąt a pięćset. Im mniejsza wartość, tym bardziej miękka woda, czyli przyjazna naszym urządzeniom. Już nawet nie mówię o liniach kroplujących, ale o czajnikach, pralkach, zmywarkach i kabinach prysznicowych. No tam widzimy ten osad z tych minerałów. My to nazywamy kamieniem. No i co, Robson?
Wyrzucić to teraz, pozbyć się, kupić nowe, robić koszta. To nie jest jakiś strasznie duży koszt, można to dźwignąć, no ale ja nie lubię tak y, łatwo pozbywać się rzeczy, które można jeszcze wykorzystać. I spróbuję to mm, zdrutować, wymyślić coś, żeby jeszcze taką linię kroplującą użyć. Jeszcze jedna rzecz, jakby ktoś stwierdził, że przeczyści sobie takie emiterki w takiej linii kroplującej. Pokażę Wam, jak to jest zbudowane. O, tutaj możecie nawet zobaczyć ten osad tych minerałów na wewnętrznej ściance tej rury wodnej. My widzimy coś takiego. Cztery otworki, przez które sączy się woda. To wszystko jest zamknięte w środku. To jest przekrój już z widocznym emiterem, uciętym zaraz tutaj na krawędzi. To jest wklejone na gorąco, wprasowane, no nie do wyciągnięcia. Taki emiterek jest zbudowany w ten sposób. Tu dostaje się woda. Ona przeciska się przez te maleńkie otworki tutaj. Taka jest siateczka. Potem przepycha się przez ten labirynt tymi korytarzykami. Tu jest obniżane ciśnienie. I potem woda wychodzi w tym miejscu, o, w tym szerokim korytarzu, ponieważ w tym, tutaj w otulinie zewnętrznej, w tym szerokim korytarzyku są właśnie otworki, o. I się sączy, tak? Kapie sobie. No i to jest po prostu nierozbieralne. Co, wtłoczysz tu jakiś detergent, trzeba by było to yy, płukać, dużo mieć tego środka. No, nie bardzo. Więc yy, żeby nie wyrzucać tej, tej linii, która no nie wszystkie tam się zapchały tym kamieniem, ale zdecydowana większość już nie podaje wody. Więc żeby tego nie wyrzucać, to ja dokupiłem jeszcze takie emiterki patykowe, bagnetowe, szpilkowe, nie wiem jak to się fachowo nazywa. I taki, taki kroplownik składa się właśnie z emitera, takiego szpilkowego, przewodu, którym podawana jest woda, i wpinki. Takiego cymerka tutaj, który, który wpinamy w rurę. Ten śledzik też tu ma taki, taki kanalik, taki malutki labirynt, którędy przeciska się woda i ona się tutaj wykrapla w tym miejscu.
I ja zamierzam właśnie coś takiego wpiąć do tej uszkodzonej mojej linii kroplującej i jeszcze ją wykorzystać. Do tego potrzebny jest jakiś dziurkacz, szpikulec, którym zrobię otwór w rurce, no żeby wpiąć tą wpinkę. Jakieś fachowe narzędzie pewnie kosztuje z kilkanaście albo kilkadziesiąt złotych plus wysyłka. Nie będę robił kosztów. Zrobię to gwoździem. Ta wpinka ma trzy milimetry średnicy, gwóźdź ma cztery. Ja go jeszcze pilnikiem tu zaostrzyłem, bo gwoździe przeważnie mają czworoboczne takie ostrza, więc zamierzam nakłuć tą rurę, nawet nie wbijać do środka tego gwoździa całego. I o, wbijam ten, tą wpinkę i słychać taki charakterystyczny psztrink, to znaczy, że się zapięło i już nie, nam tutaj nie wyskoczy. Zaraz zobaczymy, jak jest ze szczelnością takiego robienia otworów we własnym zakresie, niefachowym narzędziem, i zobaczymy, czy to zadziała. Ok, mam tutaj tą moją uszkodzoną linię. Nakłuję ją teraz tym szpikulcem. Oczywiście nie robię tego pod ciśnieniem, tak? Woda jest zakręcona, nie zamierzam się przebierać, ani obryzgać krzaków pomidora. Delikatnie to nakłuwam. Wpinam. O! Idę odkręcić wodę. Wy patrzycie, co się będzie działo. No dobrze, woda odkręcona. Nie wiem, czy nie zrobiłem za małego ciśnienia. Powietrze słychać, że, że jest wypychane. Jeszcze podkręcimy. Poszło. Jeszcze za małe ciśnienie. Może idzie. Pewnie, że idzie. O. No i z takiego kroplowniczka tutaj woda się wysącza i trafia nam do gruntu. Taką szpileczkę wbijamy w pobliże rośliny, którą chcemy nawodnić, i załatwione. Ja jeszcze jestem ciekaw tutaj tego miejsca, czy to jest szczelne. No, nawet szczelne. Nie widzę, żeby się tu wysączało. Oczywiście takie urządzenia ja doradzam nie zostawiać ich pod ciśnieniem, bez kontroli, z odkręconą wodą, bo nie ma gwarancji, że to nam nie wyszczeli. To wszystko jest na wtyk, na, na wcisk, więc różnie to bywa.
Przez wiele godzin może lać się woda, a my nawet o tym możemy nie wiedzieć. Fajnie, fajnie, że to się sprawdziło. Jestem bardzo zadowolony. Teraz może ktoś zadać pytanie, czy, czy taki emiter się nie, nie zakamieni, nie zatka i co wtedy? Robić znowu jakieś zakupy, wyrzucać, kupować nowe? Ja myślę, że z tym nie ma żadnego problemu, ponieważ te emitery są rozbieralne, tak? Możemy sobie to w razie W rozebrać, przeczyścić to nawet mechanicznie jakąś szpileczką, czy zanurzyć w jakimś detergencie, albo nawet w jakimś kwasie, chociażby woda z kwaskiem cytrynowym. Odkamienić sobie to, to miejsce, złożyć i cieszyć się, cieszyć się sprawną linią kroplującą. No i gitara. Dziękuję za Waszą uwagę, za Waszą cierpliwość. Życzę zacnych zbiorów pomidorów i do zobaczyska. Trzymajcie się. Hej!